Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na dzisiejszym webinarium z cyklu Bliżej Rynków. Z tej strony Łukasz Stefanik. Jeśli chodzi o sam początek, oczywiście prośba o zapoznanie się z ostrzeżeniem o ryzyku i będziemy rozpoczynali nasze dzisiejsze spotkanie. Dobrze, myślę, że możemy, e, możemy zaczynać. Jeśli chodzi o to, co dzieje się na rynkach, no to wczoraj mieliśmy dość zmienną sesję. E, Szczególnie na uwagę zasługuje tutaj dolar i jakby konsekwencje tego, co się działo na dolarze, czyli osłabienie dolara, które wpłynęło na umocnienie metali szlachetnych. Szczególnie dobrze było widać to na złocie, na srebrze, gdzie osiągnęliśmy nowe lokalne szczyty. Złoto najwyżej też w tym roku wybiło się dość dynamicznie powyżej wspominanego poziomu dwóch tysięcy dolarów, czyli dokładnie ten scenariusz, o którym mówiliśmy sobie wczoraj, się zrealizował, nawet z dużą nawiązką, bo powyżej dwóch tysięcy dwudziestu dolarów nawet złoto nam się wybiło, więc można powiedzieć, że scenariusz tutaj w stu procentach wypełniony. No i na razie nie widać, żeby ten sentyment miał się zmienić, także dalej tutaj jest perspektywa wzrostowa na metalach szlachetnych, przynajmniej dopóki dopóki tendencja jakby osłabienia dolara będzie się e, utrzymywała. E, jeżeli jesteśmy właśnie przy dolarze, no to funt dolar też znalazł się na najwyższych poziomach w tym roku, powyżej jeden dwadzieścia pięć, euro dolar zbliża się do najwyższych poziomów w tym roku, e, czyli do jeden dziesięć, więc na razie tutaj cały czas sentyment wzrostowy, więc realizują się te scenariusze, o których sobie mówiliśmy w ostatnich dniach. Jeśli chodzi o indeksy, no tutaj pojawił się jakiś problem z kontynuacją wzrostów, co prawda dalej no jeszcze nie ma żadnych sygnałów, które mogą nam negować obecny sentyment, natomiast już wczoraj pojawiły się no pojawiło się takie wstrzymanie, między innymi na niemieckim DAX-ie, do którego za chwilkę sobie przejdziemy, pojawiło się coś na kształt formacji spadającej gwiazdy, no a jak wiemy, jest to formacja, która zazwyczaj zapowiada spadki, z tym, że no jeszcze cena jest powyżej ważnego wsparcia, więc może nie jest to aż tak istotny sygnał, ale jest to już na pewno jakiś pierwszy sygnał zawahania, który może nie tyle się przełożyć na zmianę trendu, co chociaż na jakąś korektę, ale to za chwilkę zobaczymy na wykresach. Jeżeli chodzi o dzisiaj, no to dzisiaj e, jesteśmy już, tak, bo tutaj pisałem to wczoraj, po decyzji Banku Nowej Zelandii, Banku Centralnego w sprawie stóp procentowych, a przed nami jeszcze dane P M I z Wielkiej Brytanii, strefy euro, raport A D P ze Stanów Zjednoczonych, wskaźnik I S M dla usług ze Stanów, więc to będą No myślę, te najbardziej istotne odczyty, które będą śledzone przez inwestorów, czyli raport A D P to jest czternasta piętnaście i I S M dla usług godzina szesnasta. Poza tym pół godziny później mamy dane o, e, mamy dane o zapasach ropy naftowej. Już sobie tylko tutaj odpalimy e, platformę. I jeszcze dla bezpieczeństwa spójrzmy sobie w kalendarz, czy czegoś nie pominąłem. No tak jak mówiłem, mamy indeksy P M I dla, dla Wielkiej Brytanii, dla strefy euro, tak, dla Niemiec godzina dziewiąta pięćdziesiąt pięć i mamy I S M godzina szesnasta i ten raport A D P. Myślę, że to będą najważniejsze odczyty na, na dziś i tutaj zmienność na dolarze może się, może się utrzymać. Jeśli chodzi o, zacznijmy sobie od DAX-a, bo tutaj tak jak pisałem w tej prezentacji, tak jak pisałem w prezentacji, mamy coś na kształt formacji spadającej gwiazdy, z tym, że notowania dalej są powyżej strefy piętnaście siedemset, więc dla mnie jest to jakiś sygnał ostrzegawczy, bo e, oczywiście no, tego typu świeca z wyraźnym górnym cieniem, no, podobna tak naprawdę jak chociażby ta świeca tutaj z dziewiątego lutego, może zapowiadać jakiś ruch korekcyjny, ale wstrzymałbym się z tego typu scenariuszem, dopóki nie spadniemy poniżej piętnaście siedemset. Jeżeli faktycznie spadniemy, będzie szansa na przyspieszenie ruchu w dół, więc na interwale dziennym dalej jesteśmy powyżej wsparcia, ale świeca wczorajsza może zapowiadać jakieś cofnięcie. No i tutaj to znowu to, co pokazywałem wczoraj, czyli lokalny układ jeden do jeden, więc mamy tutaj strefę w rejonach poziomu piętnaście siedemset, piętnaście sześćset siedemdziesiąt, więc to się pokrywa z tym, o czym mówiłem przed chwilką na interwale, na interwale dziennym, więc jeżeli notowania będą tutaj utrzymywały ten układ jeden do jeden, tak, przy poziomie piętnaście siedemset, będzie szansa na dalszy ruch w górę i zanegowanie tej wczorajszej świecy spadającej gwiazdy z interwału dziennego. Natomiast jeżeli cena spadnie poniżej średniej, poniżej geometrii, no to tutaj poniżej poziomu piętnaście sześćset osiemdziesiąt będzie szansa na rozwinięcie jakiejś większej korekty bądź zmiany sentymentu. Także ta strefa na sam początek sesji wydaje się kluczowa dla dalszego kierunku, może nie tylko nawet na dzisiaj, czy na kolejne sesje, więc piętnaście siedemset, piętnaście sześćset osiemdziesiąt kluczowa strefa dla niemieckiego indeksu giełdowego. Jeżeli jesteśmy przy indeksach, rzut oka szybko na e, indeksy w Stanach, tutaj też widać pewnego rodzaju wyhamowanie, tak? E, taki no, przystanek przynajmniej na razie w tendencji wzrostowej, no bo to jeszcze nie jest sygnał na zmianę trendu, ale już widać, że no jest, czy brakuje siły, tak, do dalszych wzrostów, więc niewykluczona jest korekta spadkowa. Jeżeli chodzi o interwał dzienny, no to nie ma świecy takiej jak na DAX-ie, czyli spadającej gwiazdy, tylko mamy coś na kształt doji. Natomiast jeżeli chodzi o niższy interwał czasowy, to też ta ostatnio wykonana korekta na Nasdaqu była jedną z największych na ostatnim lokalnym ruchu wzrostowym, więc też może to w jakiś sposób zapowiadać nam ruch korekcyjny. To, co ewentualnie może się tutaj jeszcze zbudować, to jest tego typu formacja, tak, głowy i ramion. Natomiast no, pamiętajmy, że dopiero będzie o, o niej można mówić, jeżeli linia szyi, a więc tutaj ta linia poprowadzona po ostatnich lokalnych dołkach zostałaby wybita, wtedy faktycznie byłaby tutaj szansa na jakiś większy ruch korekcyjny bądź na zmianę sentymentu. Na razie jednak tutaj ta strefa, myślę, że w ten sposób bym ją, bym ją wyznaczył, nie tylko lokalne dołki, ale także tutaj lokalne szczyty z końcówki marca, a więc dopiero według mnie przebicie się tutaj poniżej trzynaście sto pięćdziesiąt mniej więcej byłoby, no byłoby złym sygnałem dla Nasdaqa i byłaby szansa wtedy na jakiś większy ruch do dołu. Możemy sobie tutaj jeszcze dodać średnią z ostatnich stu okresów, zobaczyć, czy to się nie pokrywa. No mniej więcej wypada w tej strefie, tak? Czyli przebicie średniej, złamanie poniżej tej strefy będzie okazją do, do tego, aby ten ruch się rozwinął. Na razie jednak cały czas mimo tej korekty jest to tendencja wzrostowa, więc o tym trzeba e, pamiętać. Zerkam jeszcze na komentarze, oczywiście te instrumenty, o których Państwo piszą, sobie przeanalizujemy. Ja jeszcze tutaj e, chciałbym zwrócić uwagę na, e, na S and P i tutaj zobaczmy, czy coś nam się po wczoraj wyklarowało, ale to będzie wyglądało podobnie jak na Nasdaqu, czyli też mamy jedną z większych korekt, ale też cały czas cena utrzymuje się powyżej średniej. Może ja te poprzednie kreski tutaj wyrzucę. I jeśli chodzi o geometrię, no to to jest ten układ, który obecnie jest testowany, tak? Znaczy obecnie był on testowany wczoraj i w zasadzie pomiędzy średnią a pomiędzy tym układem to jest wsparcie, na które zwracam uwagę, więc w pierwszej kolejności oczywiście, jeżeli tutaj pojawią się kupujący, będzie szansa na wznowienie ruchu w górę, natomiast przebicie się poniżej będzie oznaką słabości i wtedy będzie szansa na jakiś większy ruch do dołu, więc czterysta osiemnaście, czterysta jedenaście to jest kluczowe wsparcie, jeżeli chodzi o indeks S and P. Natomiast przechodząc do rynku surowców, no bo tak jak mówiłem we wstępie, tutaj sporo się działo. Na początek zwróćmy uwagę na złoto. Złoto, gdzie no my mówiliśmy od kilku dni, że jakby, czy nawet też w ubiegłym tygodniu, że tutaj coś na kształt takiej lokalnej konsolidacji przypominającej trójkąt się buduje i że należy oczekiwać raczej wybicia w górę, no bo tendencja jest wzrostowa, też jest właśnie słabszy dolar, więc generalnie wszystko wskazywało na wybicie w górę. To wybicie się pojawiło bardzo ładnie, świeca zamknęła się o godzinie szesnastej i potem ruch nam przyspieszył na ponad trzydzieści dolarów w górę, więc bardzo ładny, bardzo no, techniczny i dość prosty sygnał tutaj był. I też ja wspominałem o tym, że jeżeli dojdzie do wybicia tutaj powyżej linii poprowadzonej po ostatnich wierzchołkach, to poziom dwóch tysięcy raczej powinien już zostać wybity bez większego problemu, tak się stało i na razie no nie ma jakichkolwiek sygnałów sugerujących zmianę tego sentymentu. Teraz oczywiście jest już za późno na zajmowanie pozycji, natomiast jedyne, co możemy zrobić, to jest no po prostu wyznaczenie sobie największej korekty w tym całym ruchu i to będzie układ rzędu około trzynastu do czternastu dolarów, więc jeżeli tego typu korekta by się pojawiła, no to to jest wsparcie, które może być bronione przez kupujących, więc na ten moment to są okolice dwa tysiące dwanaście dolarów i mniej więcej też się to będzie zgrywało ze średnią stuokresową, więc to jest wsparcie, gdzie po korekcie może dojść do wznowienia kolejnej fali wzrostowej. Jeżeli chodzi o srebro, sytuacja bardzo podobna, też tu o poranku mamy jakąś próbę wykonania korekty. My wskazywaliśmy tutaj na wsparcie przy dwadzieścia trzy czterdzieści osiem, ono było dwukrotnie testowane trzydziestego, a następnie czwartego, przepraszam, trzeciego kwietnia i doszło do kontynuacji ruchu, <clears throat> przepraszam, ruchu w górę. Teraz tworzy nam się kolejna strefa, także wynikająca z poprzednich lokalnych szczytów, tak, może to przybliżę, plus geometria, to jest największy układ na całej fali wzrostowej trwającej tutaj od pierwszej połowy marca, więc aktualnie, ewentualnie, jeżeli miałaby być korekta, no to tu mamy miejsce do poziomu dwadzieścia cztery dwadzieścia, ale czy ta korekta aż tak głęboka będzie, no tego oczywiście nie wiemy. Teraz jest już jakby po ruchu, więc trzeba po prostu, jeżeli ktoś nie ma pozycji, się wstrzymać. Dalej było pytanie o platynę. I tak, na platynie też mieliśmy ruch, też mieliśmy ruch w górę, podobnie jak na złocie. No tutaj mówiliśmy sobie, że ta sytuacja nie jest tak klarowna jak na rynku złota i wyznaczaliśmy dwa scenariusze. Pierwszy z wybiciem w górę, drugi z wybiciem w dół. Czy był tu jakiś test od drugiej strony? Trzeba by zerknąć na niższym interwale czasowym. No tutaj widzę, że cena się boksowała, tak, na wysokości oporu przy poziomie tysiąca dolarów. Ostatecznie został on wybity, więc no teraz jeżeli to by się miało zrealizować, to moglibyśmy zobaczyć korektę i oczywiście ten poziom, czyli wybity poziom tysiąca dolarów, on powinien stanowić wsparcie. Też patrząc tutaj jakby z tego interwału widzę, że te ostatnie korekty no, były podobne, więc tu byłaby mniej więcej tego typu strefa, czyli od tysiąc dwa do tysiąc sześć mniej więcej tego typu strefa wsparcia. Dopiero gdyby ona została zanegowana, to sentyment mógłby się zmienić na spadkowy. Na razie wydaje się, że wybiliśmy z tej konsolidacji górą i jest szansa na kontynuację ruchu. Tutaj piszecie, przepraszam, tu platyna, jeszcze piszecie Państwo o palladzie. Tak, no pallad pozostaje, pozostaje z tyłu. Tutaj jakby na razie sytuacja nie zmieniła się, jeżeli chodzi o ten Wysoki interwał czasowy. Co prawda wkroczyliśmy w konsolidację, już nie mamy tak stromego kanału spadkowego jak jeszcze e, chociażby w styczniu czy w lutym. E, doszło do wybicia tej linii powrodzonej po ostatnich wierzchołkach. Kluczowa jednak dla mnie będzie tutaj ta strefa w rejonach tysiąc pięćset siedemdziesiąt osiem. Jeżeli ona pęknie, to wtedy pallad będzie miał szansę tutaj na odzyskanie sił i będzie szansa na większy ruch wzrostowy. Na razie jeszcze byłbym tutaj ostrożny, na pewno jest to kluczowy opór, więc jeżeli cena będzie się tu odbijała, nie wykluczam możliwości wznowienia ruchu spadkowego, natomiast powyżej tysiąc pięćset siedemdziesiąt osiem pod kątem analizy technicznej, analizy overbalance byłaby szansa na większe wzrosty, przynajmniej w kierunku tysiąc siedemset trzydzieści, gdzie mamy kolejny układ jeden do, do jeden, więc na razie na palladzie no, wygląda to najgorzej spośród metali e, szlachetnych. Dalej, przechodzimy do rynku walutowego. Na WIG nasz polski też sobie zerkniemy. Jeśli chodzi natomiast o euro-dolara, no to tutaj już jesteśmy na tyle blisko ostatnich maksimów z lutego, że wydaje się, że jest naprawdę spora szansa ich przetestowania, tym bardziej, że mamy sentyment wzrostowy. Tutaj też wczoraj mówiliśmy o tym, że pojawiła się formacja składająca się z tych trzech świeczek, formacja gwiazdy porannej, co doprowadziło nam wczoraj do wzrostów rzędu kilkudziesięciu kolejnych pipsów. No i na razie nie ma tutaj jakby innego scenariusza. Na razie jest perspektywa ruchu wzrostowego. To, o czym sobie też mówiliśmy wczoraj z perspektywy niższego interwału, to była ta lokalna konsolidacja tutaj na M piętnaście, ale rozegrać to było raczej ciężko, bo tutaj notowania się konsolidowały. Przepraszam, tu coś mi się przesuwa. Notowania się konsolidowały, doszło do wybicia zaraz po naszym webinarze, tak, po godzinie dziewiątej, potem jakiś test od drugiej strony, cena się tutaj boksowała na wysokości górnego ograniczenia ruchu bocznego, potem doszło do wybicia w górę, natomiast to wybicie było chwilowe i potem znowu ruch do dołu, więc raczej ciężko byłoby to, znaczy ciężko było to rozegrać na podstawie samej konsolidacji, natomiast jeżeli chodzi o układ jeden do jeden podobnie, więc tutaj no, o ile scenariusz się wypełnił, tak ewentualnie wejście w pozycję y, mogło być. Jeszcze sobie to sprawdźmy, czy tutaj sto dwadzieścia siedem został wybity, czy też nie. Do tego wczoraj nie sprawdzałem. No nie został wybity, więc tu generalnie posługując się tymi założeniami, którymi się posługujemy na live tradingu, wejście w pozycję, oczywiście to jest historycznie, tak, ale e, zgodnie z założeniami tymi, które sobie przyjmujemy w czwartki na live'ie, no to tutaj powinien, e, powinna się pojawić pozycja e, długa po godzinie piętnastej trzydzieści, tak, czyli po zamknięciu tej świecy piętnasta piętnaście. No ruch, który się pojawił, był, e, był taki, jakbyśmy chcieli zauważyć, e, bo od razu doszło do wypełnienia targetu. Target powinien się znajdować na poziomie jeden zero dziewięć trzydzieści, a więc około trzydziestu pipsów take profitu, a około dwunastu punktów stop lossa. Więc tutaj no, widać, że ta metodologia overbalance bardzo ładnie się sprawdziła. No ja o, o tym nie mówiłem o poranku, bo jeszcze tego widać nie było, tak? Więc no, jak wiemy, ta sytuacja zmienia się dość dynamicznie i trzeba te wykresy analizować na bieżąco, ale sam sygnał płynący z metodologii overbalance był. No i teraz z racji tego, że sto dwadzieścia siedem nie został wybity korpusem świecy, no to ten układ dalej jest naszym układem jeden do jeden, więc gdyby korekta się nam rozszerzyła, to w tych rejonach okolice jeden zero dziewięć trzydzieści trzy znowu mamy potencjał ruchu wzrostowego, tak? Nawiązując do metodologii overbalance. Nawet jest to ciekawsze miejsce niż to wczoraj, bo zwróćmy uwagę, że tutaj mamy także potwierdzone ostatnie wierzchołki, więc miejsce jest naprawdę warte uwagi. Dobrze, przechodzimy dalej. Było pytanie o taką dość egzotyczną parę N Z D Jen według mnie. Co my tutaj mamy na N Z D Jenie? Na interwale dziennym brak jakiegokolwiek trendu, trend boczny od długiego czasu, tak? Od ponad roku mamy trend boczny. Oczywiście zmienność jest w poszczególnych dniach, natomiast naprawdę głównego sentymentu tutaj nie ma, jest trend boczny. Aktualnie gdzieś od kilku dni testowana jest średnia stuokresowa dość dynamicznie, natomiast nie widać wyraźnego odbicia, więc nie wykluczam gdzieś przejścia powyżej. No tylko, że tutaj nie ma jakby, nie ma takiego sygnału, który można by rozegrać. No ciężko to wygląda. Strefa oporowa, strefa tutaj wsparcia, czyli dwie strefy, które możemy sobie rozgrywać na zasadach no, klasycznej analizy technicznej, czyli jeżeli osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt zostanie wybity, po jakimś reteście będzie można myśleć o kontynuacji ruchu wzrostowego, natomiast tego samego typu scenariusz w przypadku wybicia w dół. Nic więcej raczej tutaj, nic więcej raczej tutaj no, nie widzę, nie ma sentymentu. Oczywiście w krótkim terminie jest to sentyment wzrostowy, więc bardziej prawdopodobne wydaje się wybicie w górę, ale póki go nie będzie, jest ryzyko tego, że cena pozostanie w trendzie bocznym. Dobrze, z perspektywy mm, surowców, tak, przeoczyliśmy sobie ropę naftową, także jeszcze na nią zerknę. Na ropie W T I cały czas z perspektywy interwału dziennego, no jesteśmy po tej ogromnej luce wzrostowej wywołanej decyzją OPEC odnośnie cięcia produkcji, natomiast no, o ile nie zmieniło to całego trendu spadkowego, z którym mamy do czynienia od czerwca ubiegłego roku, tak cena pierwszy raz od bardzo długiego czasu wybiła się powyżej średniej stuokresowej, co może dawać szansę <clears throat> przepraszam, na jakąś większą korektę. Warunkiem jednak jest wybicie powyżej poziomu osiemdziesiąt dwa dziesięć, który no, został tutaj przetestowany, ale na razie no, jeszcze nie ma mowy o jego wybiciu. Pierwszy scenariusz oczywiście to jest odbicie od geometrii i powrót do tendencji i powrót do tendencji spadkowej, natomiast żeby to się zmaterializowało, najlepiej jakby tu się pojawiła jakaś formacja świecowa, typu spadająca gwiazda, typu objęcie bessy i potem jakby cena wróciła poniżej średniej stuokresowej, no byłoby to potwierdzenie tego, że wracamy do trendu spadkowego. Na razie byłbym ostrożny, więc ja tutaj czekam na ewidentne przetestowanie poziomu osiemdziesiąt dwa dziesięć i albo na odbicie się od tego miejsca, albo na jego przebicie i wtedy będę podejmował jakieś decyzje, bo tutaj raczej z niższego interwału czasowego nic ciekawego nie zauważymy, tak? Po otwarciu luką mamy w zasadzie pozostanie ceny na, na podobnych poziomach, więc ja tutaj czekam na to, co się stanie z perspektywy interwału dziennego, więc na ten moment nie widzę tutaj kierunku. Było pytanie, czy dzisiejsze odczyty mogą wpłynąć na cenę złota? No jak najbardziej, jeżeli one się przełożą na jakiś większy ruch na eurodolarze czy na samym dolarze, no to wtedy jak najbardziej na złocie też powinniśmy obserwować e, ruch. Dobrze, zerknijmy sobie jeszcze na nasz WIG dwadzieścia. I tak, WIG dwadzieścia no, miał, e, miał okazję, tak, rozwinąć ten ruch wzrostowy. Wczorajsza sesja zakończyła się bardzo słabo, bo mamy tutaj coś na kształt właśnie spadającej gwiazdy, czy po prostu formacji z górnym cieniem i czarnym korpusem, co jakby nie wspiera scenariusza wzrostowego. Wszystko to się dzieje w ramach, czy w okolicach oporu, bo tutaj jest to poziom tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć, który zobaczmy był kilkukrotnie testowany tutaj w przeszłości, więc jeżeli z tego miejsca rozpocząłby się ruch spadkowy, no to znowu wsparcie przy poziomie tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem będzie zagrożone, a to wszystko tworzy nam tutaj coś na kształt formacji głowy i ramion, tak? Lewe ramię, głowa i potencjalne prawe ramię. Także wygląda to niezbyt dobrze. Żeby no, WIG dwadzieścia tutaj pokazał coś lepszego, to musielibyśmy zobaczyć wybicie tu powyżej tej linii poprowadzonej po ostatnich wierzchołkach. Wtedy faktycznie będzie szansa na wznowienie ruchu w górę, atak poziomu tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć, a następnie być może wygenerowanie jakiegoś impulsu w górę. No to też pewnie zależy od tego, co się będzie działo w, w Europie. Wczoraj mieliśmy wstrzymanie, tak, wzrostów, więc jeżeli dzisiaj przełożyłoby się to na cofnięcie, no to tutaj niestety WIG dwadzieścia, jeżeli wróci poniżej tej średniej dwudziestookresowej, widziałbym znowu test poziomu tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem, więc na ten moment nie wygląda to najlepiej, no ale przed nami jeszcze cała, e, cała sesja, tak? Za chwilkę dopiero się e, otwieramy.
Dobrze, myślę, że niczego nie pominąłem, może chyba tu poza Dow Jonesem. Bo tak, S and P sobie przeanalizowaliśmy, Nasdaqa, ale na Dow Jonesa nie spojrzeliśmy. Jak to wygląda w przypadku tego indeksu? Też mamy korektę i co ciekawe, ta korekta gdzieś nam się wstrzymała na wysokości tutaj no, wcześniejszego poziomu, który działał i jako wsparcie, i jako opór, mianowicie trzydzieści trzy czterysta osiemdziesiąt, mniej więcej te rejony, więc jest to krótkoterminowe na pewno wsparcie. Jeśli chodzi o niższy interwał czasowy, no to tutaj ta korekta, z którą mamy do czynienia, jest największą, bo jeżeli sobie zmierzymy poprzednie, no to tu yy, na pewno już one zostały wybite. Dwukrotnie była podobnego rozmiaru korekta. Ta została wybita, ale widać, że notowania wracają gdzieś do wewnątrz tego układu jeden do jeden, także chwilowa, chwilowe naruszenie i próba powrotu do tendencji wzrostowej. Także w zasadzie wygląda to bardzo podobnie na wszystkich indeksach amerykańskich. Tu jeszcze, no o ile y, geometria nie pokrywa się za bardzo ze średnią, no to niestety mamy dość sporą przestrzeń pomiędzy, tak, geometrią a średnią, więc to jest tak naprawdę strefa e, wsparcia. Dopiero myślę, że złamanie poniżej tej średniej stuokresowej, czyli poniżej trzydzieści trzy czterysta, byłoby szansą na większe spadki, czyli tego typu korekta jak e, poprzednio. Więc na razie jest próba obrony, no ale myślę, że tutaj, e, tutaj będziemy czekać na te dane A D P czternasta piętnaście i godzina szesnasta I S M ze Stanów i dopiero jakaś większa zmienność powinna się pojawić. Także będziemy to aktualizować na pewno na bieżąco, no bo na ten moment nie widzę miejsca, gdzie można by się jakoś racjonalnie dołączyć. Na uwagę też zasługuje na pewno Bitcoin, bo cena po raz kolejny testuje opór w rejonach dwadzieścia osiem siedemset. On był wielokrotnie już testowany, natomiast nachylenie, no mamy ostatnich dołków ku górze, więc ryzyko wybicia w górę jest, tym bardziej, że mamy korzystną sytuację, jeżeli chodzi o interwał tygodniowy. Jeżeli chodzi o interwał niższy, no to oczywiście tutaj mieliśmy konsolidację, ale tak jak Państwo pamiętacie, no tutaj wyznaczaliśmy wsparcie, od którego cena się odbiła w punkt, testując nowe szczyty. Dalej zwracaliśmy uwagę na średnią, ta średnia znowu przetestowana została w punkt i znowu testowane są ostatnie wierzchołki, więc teoretycznie im dłużej cena będzie tutaj testowała, im więcej razy, tym większa szansa na wybicie w górę. Sentyment poprzednio mamy wzrostowy, więc wydaje się, że jest to scenariusz bazowy. Bitcoin dopiero jeżeli spadnie poniżej dwadzieścia sześć pięćset, będzie szansa na większy ruch, większy ruch do dołu.
Dobrze, i na sam koniec tylko rzut oka jeszcze na gaz i euro P L N, i to będą ostatnie dwa instrumenty. Na gazie według mnie cały czas mamy tendencję spadkową, to nie ulega zmianie. Dopiero jeżeli cena gazu wyjdzie powyżej średniej z pięćdziesięciu okresów, czyli na ten moment jest to poziom dwa szesnaście, to wtedy będziemy myśleć o korekcie. Na razie jest to sentyment spadkowy, jesteśmy blisko lokalnych dołków, tak, najniższych poziomów od wielu miesięcy i na razie nie widać jakichkolwiek sygnałów do zmiany trendu, więc ryzyko pogłębienia spadków jak najbardziej tutaj istnieje. I na sam koniec rzut oka na euro P L N, gdzie tutaj mamy interwał dzienny. Sekunda, tutaj mamy chyba ten wykres, który ostatnio sobie analizowaliśmy. Euro P L N generalnie no, nie ma tutaj jakiejś zdecydowanej tendencji. Według mnie kluczowa strefa, na którą cały czas warto zwracać uwagę, gdzieś wypada między tak naprawdę cztery sześćdziesiąt cztery a cztery sześćdziesiąt sześć, no bo tutaj wielokrotnie się pojawiały reakcje, tak naprawdę ta strefa mogłaby być no, szersza, tak, bo wielokrotnie tutaj reakcje się pojawiały, więc jeżeli będzie zejście w te rejony, będzie to znowu kolejny ciekawy poziom co do tego, aby euro wznowiło ruch w górę. Jeżeli nie, jeżeli strefa przy poziomie cztery sześćdziesiąt pięć zostałaby zanegowana, wtedy byłaby szansa na jakąś większą przecenę i umocnienie złotego w stosunku do euro. Natomiast ostatnie sesje raczej tu przypominają jakiś ruch konsolidacyjny, więc, yy, więc nie widać tu kierunku, tak? Jeżeli sobie spojrzymy niżej na interwał czterogodzinowy, no to bardzo się ten wykres wypłaszczył, więc tutaj no, za bardzo nie ma co. Jest dużo ciekawszych instrumentów według mnie i nie ma co tutaj na siłę szukać czegoś na, na euro P L N. Dobrze, na ten moment myślę, że to będzie z mojej strony wszystko. Ja Państwu dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że, że coś z tych setupów, które sobie wyznaczyliśmy, podobnie jak wczoraj, dzisiaj także, także się sprawdzi. Ja zapraszam oczywiście na nasze kolejne spotkania i na czwartkowe live tradingi o godzinie szesnastej. Także słyszymy się jutro i życzę oczywiście powodzenia na rynku. Do usłyszenia.